Kurde. A jestem wspaniałym facetem i jestem dobrym mężem, kurde, i
Krzysztof Kononowicz wpłacił cztery złote. Łysy ty jebany menelu, dlaczego robisz loda dla brudnego Stacha, może ci z Zdzichowi zrobisz, wypierdalać do roboty śmierdziele i pasożyty.
jakiego loda, kurde. Jakiego loda, kurde, ja tu nawet, kurwa, pierwszy raz słyszę, kurde, jakiego loda, kurde.
Specjalnie to gadają. Do głowy nie bierz.
Nie. Jakiego loda robię, no kurde, sobie jesteśmy razem, kurde.
Weź ty kurwa chory.
No.
Specjalnie gadają. Głupoty.
Ten w czapce się zesikał wpłacił cztery złote. Łysy temu w czapce poszło po lejcach, jest mokro na panelach. Zeszczał się siwy chuj. Ma szczane spodnie i mokre panelesa.
No.
Łysy posprzątaj, bo twój kolega się zeszczał. Łysy chuj usprzątaj kurwa, bo siwy szcza na panele.
Nigdzie się nie strzałem, bo ja nigdy się nie szczę, kurde.
Może on? Nie wiem.
Skąd? No absolutnie, kurde. W życiu, kurwa, się nie strzałem ani raz.
Iza wpłacił trzydzieści złotych. Stasiu to dla Rafal.
Nie wiem kto. Proszę mi wybaczyć, ale nie wiem.
Jak to może być, kurwa, że, że, że ja się zeszczał, kurwa, kurwa, nawet się nie zeszczał, kurwa. Bo idę do kibla, kurde, i to wszystko, kurde, nie wiem, nie mam pojęcia, kurwa.
No przecież normalne.
O co tu chodzi w ogóle, kurwa? W całym tygodniu.
Specjalnie gadają, kurwa. A ty do głowy bierzesz od razu.
Nie no, trochę może i biorę do głowy.
No. No chuj do głowy brać.
Będę chciałbym się,
Lepiej w nogi bierz.
wolę się wysikać, kurde, i kanapkę zjeść, kurde, i to wszystko, kurde. No niego chuj zapali, kurde, to, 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 kurwa, to jest parodia normalnie, kurde. Nic nie zrobił, nic, kurwa, nie przeskrobał.
Nie wiem. Ja nie mogę
Jakoś trochę, kurde, no, trochę jakoś nie fair, nie, kurde, bo nie wiem, kurwa, nie mam pojęcia, kurwa, tam chuj go tam wie, o co chodzi.
tego powiedzieć.
Gargamel wpłacił cztery złote.
O.
Poprawiam ludziom humor. Jebać kurwy z malinki.
To skąd by wiedzieć?
Jest tak jest, kurde, ale
To to się nagrywa przecież.
no, jest tak jest, kurde, no żyjemy nędznie, kurde, to, bo żyjemy nędznie, kurde, bo co mamy, to kupimy, kurde, to. Łysy z tej strony, chyba pozdrawiam wszystkich, kurwa, wszystkich, co nas oglądają, kurde, i co po prostu, kurde, no,
Ja nic nie wiem. Masz już coś wypić, czy nie wiem?
Co?
dbają, nie wtrącaj, bo to nie twoje.
Masz jeszcze coś?
Ja tu będę spał.
To, to daj.
On cię zaprowadzi tam do pokoju. Tam łóżku wszystko.
No.
Nie chodzi mi o pokoje, kurwa. Jak masz, to daj.
Pozdrawiam Augustów, Grajewo, Grajewo przede wszystkim, bo są nieprzyjaciele, kurde.
No co, nie wiem. A co kurwa, nie znam tego.
Ełk, Ełk to przede wszystkim, kurde. To są, kurde, no, przyjaciele, kurde. No, jest jak jest, kurde, bo, bo co zrobisz, kurde. Ale, kurde, jest wszystko w porządku, nie?
Powinno być.
Bo musi być w porządku. Mój żołądku.
No, może w rządku tak, ale kurwa, nie znam.
No, i się pierdolnie się sztachana, kurde, i to będzie wszystko, kurde, tam, kurde, co tam więcej.
No pij, pij. Bo to tobie na rano.
Będziesz miał?
No. Tobie na rano, pij.
Się pytam, czy będziesz miał.
Będę.
Będę, to będę.
No. Pokazała się.
Tylko żebyś nie chorował, kurde.
Niusia wpłacił cztery złote.
No.
Łysy, nie przejmuj się. Kocham się, serduszko dla C D.
Nie, ja wiem, kochanie, kurde, wiem, kochanie, że ty dbasz o mnie, chociaż jestem nędzarzem, kurde, ale ratuję, kurwa, za swoje pieniądze, ratuję, kurwa, kogoś innego, kurwa, to wiesz, co to jest? To jest, kurwa,
Łysy wpłacił cztery złote. Łysy, my wszyscy widzimy, że obciągasz Zdzisiowi pod stołem. Ty wstydu nie masz, łysa chujozo? Jak możesz?
dobra, ja nawet, wiesz co, nawet, jeszcze nawet, kurwa,
Co powie ksiądz Zolecka, ten któremu obciąga Stasiu bandyta?
nawet od bandyty dbam, kurde, nawet, kurde, dobra, się kupi, kurwa, cośkolwiek, kurwa, się kupi, kurde, jak się ma, to się kupi, nie? Ale dzięki tobie, dzięki, kurwa, serdecznie, dzięki, kochanie, kurde, żebym cię poznał, kurde, to może nawet by do łóżka poszli, kurde.
Ale nie możesz.
Nie, nie mogę, kurde, ale przede wszystkim, kurde, że jestem facetem, widzisz, jaki jestem, a ty jesteś, kurwa, kim jesteś? Jestem facetem, jestem
Już sam nie wiem. Nie wiem, kim już jestem.
facetem, ja jestem facetem i mówię, kurwa, obszernie, kurde, wszystkim widzom, kurde, że jestem bardzo facetem inteligentnym, kurde, już nie będę tylko mówił non stop, kurwa, bo, bo po co na, po co na to, kurde, to.
Skąd mi wiedzieć?
Ale z takimi, kurde, ludźmi to oni rozmawiają, kurwa.
Dwanaścioletnia Ania wpłacił cztery złote. Chłopaki, za dziesięć minut przyjeżdżam do was w seksownej bieliźnie i dam się zerżnąć na tej pryczy, na której leży Stasiu. Ogolcie torby, podmyjcie odbyty, bo chcę wam wyjadać rodzynę z dupy.
Nie, możemy tylko, możemy tylko się wykąpować, kurwa, gdzie się, się, się wykąpać, no.
Stasiu, wyruchasz mnie?
A co wy wiedzieć skąd?
Ostatnio, ostatnio się kąpałem, kurde, i to równo, kurde, po tym ciśnieniu, o kurde, ale się wypełnił.
Stachu to męska prostytutka wpłacił cztery złote. Stachu ile zyją bociany.
Skąd wy wiedzieć? O co tu chodzi?
Nie wiem, co trzeba kontrolować to wszystko, kurde, to tu mi się skojarzy tak o.
Nie wiem.
Łysy.
Urząd Miasta Wełku wpłacił cztery złote. Referat lokalowy informuje, że obywatel Krzysztof otrzymał przydział na mieszkanie komunalne.
Masz cicho swoją kurtkę. Słyszysz?
Zapraszam jutro po odbiór kluczy do pokoju
Słyszę.
Zdejmij na chwilę kurtkę.
dwieście trzy. Proszę wziąć dowód osobisty.
Ciepło ci jest, po co ty w tej kurtce siedzisz? Ja mam twoją drugą kurtkę, daj.
Bardzo proszę.
To jest cygana kurtka. Od cygana.
O gdzie, kurwa?
Jak u cygana dusza szatana.
Nie.
Jak?
Jak u cygana dusza szatana.
Bandyta nie czuje, gdy rymuje.
<laughs> O, bandyta to jest mądre słowo.
Już Grzesiek od razu kurtkę ubierasz?
Nie. Już muszę, kurwa.
Łysy rano pozmywasz, nie? Podłogi, wszystko posprzątasz, nie?
No jak nie? Dzisiaj, kurde, Arturku, posprzątałem, kurwa, elegancko, pozmywałem, kurde.
Elegancko było, no. I tak codziennie ma być prawie.
No, wszyściutko przeleciałem, kurde.
Dobra, będzie codziennie. Jak u cygana dusza szatana.
Nikt, a ten nikt nie pomógł mu, kurde, nikt, kurde.
Kurwa.
A się wkurwię, to się poskarżę, kurde, do Rafałka, że nikt mi nie pomaga. A też będzie zapierdalał ty, będzie zapierdalał każde szczoto.
Dobra.
Wszystko posprzątałem, kurde, w kolutko.
Spokój.
Kurze pościerałem, kurde.
Silny jesteś i napierdalaj.
Wszystko posprzątałem, bo, bo nie chciałem, kurwa, żeby, żeby Rafałek przyjechał, kurwa, będzie być wkurwiony, że kurwa nie posprzątany jest, kurde.
Mahadżera, kurwa, ma ci pomóc.
Ale wszystko tak pozmywał, wymiot, kurde, wszyściutko, kurde.
Bo ja tu, ja to nie muszę być.
To jeszcze, kurwa, źle.
Ja pójdę gdzie indziej.
A mieliście mnie pomóc, kurwa, chuja pomogli mi, kurde. Mówię, pójdziemy, kurwa, te ciuchy, kurwa, bierzemy, kurwa, do worka, kurwa, zbierzemy, kurde.
Ja mam wejście sobie.
I co, ty poszli, kurwa, ty poszedł, kurwa, tamty poszedł? Ni chuja, kurwa. Nie dostaniecie ni chuja nic, kurwa.
Spokojnie, jak na wojnie, kurwa.
Ja myślę, że kurwa, ja cały czas będzie napierdalał, będę, kurwa.
Nie będziesz napierdalał na okrągło. Spokój tylko. Cisza ma być. I wsio.
A ja wszystko powysprzątam, kurwa, wszystko, kurwa, te zakątki, kurwa, tam wsio. Mopem przyleciał. Tak nie może być, kurwa, no do chuja.
Tak nie może być. Ma być porządek.
A jak się okazało, kurwa, że ja sam napierdalałem, kurwa. Mówię, kurde, żeby zadbać, kurwa, o tę chałupę, kurwa, nie? O, bo nie dość, że dał, kurwa, to trzeba zadbać, kurde, no. Tak nie może być, kurwa.
Chyba tak.
Nie, kurwa, żeby dbał, kurwa, każdego, kurwa, no. Sam by też poszedł, kurde, no. Ale co zrobisz, kurwa, no niestety, kurwa, no. Jestem, kurwa, jestem przy sobie, kurwa, to i dbam o siebie, kurwa.
Tak wyszło, jak wyszło.
Co brodaty, kurwa, jesteś?
Też.
Zuczek wpłacił cztery złote, Lyse to para bez honoru, Staszek kochamy cię, nasz król internetu, Staszek Golebie serce, Maharadza dobry człowiek, najlepszego Rafał dbaj o naszego bandytę, Szasiu calujemy pozdrawiamy i ogladamy dalej co nam powiesz buziaki.
Dzięki. Dzięki za buziaki.
Sobie to myśl.
Nie wiem dlaczego mnie nie szanujecie, kurwa.
Więc.
Jestem człowiekiem wykształconym, kurde, nawet złotówki, złotówki się nawet nie daje, tylko złotówki nawet, kurwa.
Łysego siostra z Islandii wpłacił cztery złote i osiemnaście groszy, wiecie o co chodzi? Chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. Stachu ty draniu oddaj rower.
Nie, nie chodzi o to, kurde, bo
Stachowisz czai się na nowy wózek Gieniuśka.
ja tylko was proszę o to, że
Spokojna Baśka.
tylko chodzi mi tam o złotówkę, to tylko złotówkę, kurwa.
Dasz radę już?
Tak.
K K wpłacił cztery złote, Zdzichu się zablokował, pomóżcie mu.
Chyba.
<laughs>
A co mam ci powiedzieć?
Weź dzisiaj zejdź.
Proszę.
Ja nigdy, Rafałka nigdy w życiu nie zawiodę, kurde. Skoro jestem przy nim, kurde, to zostanę przy nim, kurde.
Do śmierci.
Nawet, kurde.
Nawet.
A jak będzie trzeba, to umowę my rozwiążemy, kurde. To jest, to jest podstawa, kurde. Rafałek jest w porządku facet, kurde. Jesteś, kurde, po studiach. Ja po wykształceniu jestem zawodowym, kurde. Ale my się liczymy, kurde, ze wszystkim, kurde. No niestety, no kurde, czasami, kurde.
Łysy słuchaj wpłacił pięć złotych, Łysy pokaż skok żurawia.
A ja już nie chcę pokazywać, kurwa, bo i tak z tego nie mam kurwa żadnego zysku, kurwa. Ja chcę zaoszczędzić, kurwa, parę groszy, kurwa.
No a jak?
Tylko to.
No.